Siłą tego wernisażu i tej wystawy jest przede wszystkim to, że uczestniczą w nim trzy pokolenia artystów. Jakby to spojrzeć na osi czasu, dziadek, syn i wnuk. Najstarszy artysta Alfred Aszkiełowicz miał w momencie wernisażu dzisiaj osiemdziesiąt siedem lat. Najmłodszy Kasper Spek dwadzieścia pięć lat. sześćdziesiąt dwa lata różnicy. Ile pomysłów na sztukę, ile w ogóle stylów sztuki, ile technik, wszystkiego w tym czasie się przewinęło, to nikt nie jest w stanie policzyć. My to mamy tu na obrazach w naszej galerii. Myślę, że Biuro Wystaw Artystycznych Powiatu Pilskiego spełnia bardzo ważną funkcję dla środowiska północnej Wielkopolski, nie tylko dla artystów, ale także dla całej społeczności tutaj, bo prezentowana u nas sztuka to jest najwyższy poziom Polski, a przy okazji nasi artyści, nie chcąc być gorsi, stale podnoszą swój poziom.
Tutaj tłum ludzi przychodzi, a odbiorca jest dla artysty lusterkiem. My się widzimy w tym, jak odbiorca nasze prace widzi i możemy wyciągać jakieś wnioski, czy te prace docierają, czy jest jakiś odzew i to jest bardzo ważne dla nas.
Czuję się wyróżniona, że moja praca na okładce katalogu się znalazła, także bardzo dziękuję za to.
Wyjątkowe miejsce. Biuro Wystaw Artystycznych w Pile okazało się być miejscem, w którym sztuka rośnie pod nieboskłon. I tutaj dano mi taką właśnie możliwość pokazania się ze szkłem i witrażem. I zachęcam wszystkich, aby tutaj wystawić się, czekając cierpliwie jak ja.
Jest to dla mnie ważne bardzo miejsce, o tym też mówiłam podczas pierwszej, pierwszej swojej wystawy, ponieważ moja mama jest bardzo blisko związana z B W A i od dziecka mnie po prostu zabierała na tę wystawę, więc jest to dla mnie bardzo sentymentalne wydarzenie za każdym razem. I też cieszę się, że mogę obserwować w przeciągu swojego życia, jak galeria się rozwija, jak zmieniają się artyści, w jaką stronę też sztuka zmierza, więc jest to, jest to bardzo takie budujące i bogate doświadczenie.
Zawsze chciałam być częścią tego artystycznego świata. No i mój debiut był dla mnie no, jedna z najważniejszych rzeczy, jakie przeżyłam. Taki krok wreszcie w kierunku moich marzeń. No a to, że teraz mogę być tutaj wśród prac takich artystów, no to tylko po prostu jest jakby podtrzymaniem tych moich pasji i cudowne jest to, że mogę być wśród, wśród najlepszych z naszego regionu.
Mamy perspektywiczny pomysł i projekt dla świata artystów tutaj w naszym regionie. Otóż w niedawno powstałej, bo przecież oddanej raptem kilka miesięcy temu strefie rekreacyjnej przy Starostwie Powiatowym w Pile, gdzie już gościliśmy muzyków tej klasy, co Stanisław Sojka, co Mietek Szczęśniak, mamy przestrzeń wydzieloną do tego, żeby powstała, dzisiaj ja to nazywam roboczo, filia Biura Wystaw Artystycznych. Chcemy właśnie zbudować galerię, galerię poszerzoną również o elementy związane z gastronomią. Miejsce, gdzie nie tylko docelowo będzie można podziwiać pracę naszych artystów, czy na przykład korzystać z przepięknych i merytorycznych wykładów, ale też będzie można popaść w swoistą zadumę, wypić pyszną kawę, popatrzeć na piękną florę, która przecież wokół naszego starostwa się doskonale rozwija. Mam na myśli tereny zielone, czy to teren chociażby tutaj wyspy.